No, co pani tam, bo co da, musiał u pani załatwić, no mówię, na tym. Chciałem tutaj, jak jest na plantach, gdzie jest ta budowa tej tężni i ta droga od szkoły do Urzędu Skarbowego to jest droga przez mękę.
To znaczy? No.
Jeżeli wczoraj były 2 dni opady, to jest błoto i woda stojąca.
Ale nie ma, tam jest droga przecież bita asfaltowa od nie Orackiej, tylko od tej pod szkołę, znaczy Muzeum Motyli pod szkołę, tu jest ok.
Czy chodzi pani tamtędy?
Potem jest przecież po staremu zrobiony chodnik, no, alejkowy po prostu.
No. No.
Na to, że czasami tutaj będą, no bo samochody ciężkie jeżdżą, nie? No to którędyś jadą.
Pani się przejdzie tam, zobaczy pani, jak jest.
A byłam, wie pan co, niech się pan nawet nie zdziwi, bo byłam chyba w tamtym tygodniu z dziećmi, pokazywałam im tężnię i ten, więc nie było tragicznie.
Wczoraj jak były opady. No dobrze. No i dobrze. Ale teraz jak były opady, pani się wczoraj chciało przejść, jakie tam było błoto wczoraj, przez te 2 dni.
To wszędzie tak jest. Jak są opady, to wszędzie jest dziadostwo.
Nie wszędzie, bo tylko tam jest, ciągle tak jest.
Wszędzie. No i to nie ma, nie ma.
Ja nie wiem, czy wszędzie jest, bo wszędzie się trudno być, ale tam, gdzie się widzę,
No ale to jest raczej...
tam jest cały czas, to jeszcze nie było tężni, to też była woda zawsze.
Ale ta droga, która prowadzi bezpośrednio do szkoły, jest ok. Czyli dzieci mają
No to z której strony? Z wszystkich stron chodzą.
no z wszystkich, ale tam akurat w tym jednym miejscu tylko.
No to ja nie mówię o tym miejscu, bo tam jest pochylenie i tam woda nie stoi, a tutaj...
Ale wie pan co, to tak samo ja już teraz mówię nie jako radna, tylko mam nadzieję, że pan nie nagrywa, bo się mocno zdenerwuje.
No, no to się dobrze.
Proszę wyłączyć to już.
Nie ma pani takiego zakazu tutaj.
No to ja przestaję z panem rozmawiać na ten temat.
No.
Nie, nie wolno mnie nagrywać.
No to jaki paragraf pani na to ma?
No jaki, no ja, jak będzie pan chciał, to ja panu znajdę paragraf, ale odpowiem tak.
Nie ma. No to jak pani znajdzie, to wtedy pani...
Wiele jest takich miejsc, w których się gorzej chodzi i po prostu nie jest ludzką możliwością zrobienie tego wszystkiego, zważywszy, że są jakieś priorytety, coś trzeba skończyć, co jest zaczęte, a dopiero potem.
No. No wiem, że na pewno wszystkiego, oczywiście.
Trudno naprawiać drogę, która jest drogą w tym momencie, w tej chwili dojazdu do placu budowy ze wszystkich stron. Jak nie samochód ciężarowy, to jakiś inny dostawczy, to jakiś, nie wiem, nadzorującego budowę. Więc w tym momencie naprawa tamtego miejsca na pewno nie wchodzi w grę.
Ale pani nie wie, w którym miejscu ja mówię. Od szkoły do Urzędu Skarbowego. Ten kawałek jest najgorszy, tam błoto jest i woda stojąca.
No to jest, no dokładnie, no ale tak jak panu tłumaczę.
Pomimo dzisiaj, że jeszcze już deszczu nie ma, a jednak jeszcze miejscami jest błoto.
Dopóki jest to plac budowy, trzeba się liczyć z tym, że będzie tam zawsze dużo.
No ale żeby to zgłosić na odpowiednio, żeby to zrobili, to nie jest, jeszcze nie było budowy, tak samo tam było zawsze. Zawsze jak były opady deszczy,
Zgłosić to zawsze można, bo ja mam zgłoszone rzeczy od tamtego roku, proszę pana, od tamtego roku i jeszcze są już, zbliżają się, ale tych inwestycji i takich właśnie poprawek jest bardzo, bardzo dużo i zbliża się tam, a mam dwie rzeczy.
nic nie rusza się. Masa. No wiem, no ale jak się zgłosi, to jakiś tam kolejce będzie, a w którejś tam kolejce <clears throat> się doczeka.
No to może się doczeka, aczkolwiek nie wiem, czy nie będą przy budowie dalszej części renowacji plant może być pewnie i robiona ta część związana z dochodzeniem, czyli z tym chodnikiem, czy alejką.
No ale no możliwe, że tam będą. Nie, no tam będzie wejście do tej tężni główne, to tam będzie wszystko zrobione.
No.
No, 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 no wiem, ale w tej chwili.
No więc po co to robić wcześniej, jak będzie? No to ma pan odpowiedź sam na swoje pytanie i dziękuję, proszę już to wyłączyć, bo to już naprawdę ludzkie pojęcie przechodzi.
No dobrze, dobrze. A już. No to dobrze, no.
No i sam pan sobie odpowiedział na pytanie i po co to?
Ale to jest tak cały czas.